Siemka wszystkim. Dzisiaj wytestujemy sobie kolejną wyrzutnię z firmy Super Power Dream Like Delfin. Wygląda tak, za taką wyrzutnię trzeba zapłacić 87 zł. C5202, czas efektu 50 sekund i 48 strzałów mamy tutaj. Kaliber to jest 20 mm. Minus w tym, że jest tylko jeden lont. Nie ma rezerwówki. Powinien być jeszcze rezerwowy lont, jak na taką dużą wyrzutnię. Znaczy nie jest duża, nie jest mała, bo tu jest 48 strzałów, ale jakby to nie odpaliło, to można byłoby z drugiej strony odpalić, żeby po prostu nie stracić kasy, nie? Neku mamy tutaj 288 gram, kategoria F2, certyfikat posiada. I teraz tak, F...
Na Instagramie.
Co?
Na Instagramie.
Na Instagramie. Insta.
Efekty mamy tutaj takie: Red Tail, Burst, Red Stars with Glitter. Tutaj mamy czerwone ogony, burst, nie wiem, co to znaczy. Czerwone gwiazdki i biały chyba stroboskop, ten glitter to jest chyba te właśnie te migające. Zielony ogon, burst green, stars gold glitter, czyli tutaj mamy złote gwiazdki migające. Niebieski ogon to jest właśnie też burst blue. Czerwone gwiazdki migające i żółte ogony z brokatowym cracklingiem. Brokatowe gwiazdki cracklingowe. Także takie są tutaj efekty, certyfikat posiada. No i co, lecimy sobie na zewnątrz, odpalimy sobie wyrzutnię i zobaczymy, jakie ma efekty. Zapraszam do oglądania.
Dobra, lecimy sobie z wyrzutnią Delfin. Ląd ma z tej strony. Tutaj mamy akurat same wyrzutnie, same rury proste, więc nie trzeba jej na wzdłuż, można na wszerz. Tutaj dałem krótszy ląd.
O, te, powiem wam, kozackie, czerwono-niebieskie takie efekty. No powiem wam, kurde, wyrzutnia bardzo fajna, szczególnie te ostatnie efekty z niebieskimi takimi kropkami. Dobra, to by było na tyle. Jeśli się filmik podobał, subskrybuj, lajkuj, udostępniaj. Dzięki, do następnego razu.